Siemanko, z tej strony Młynek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, przed wami Don. Wracamy z odcinkami, bardzo się cieszę, że mogę do was mówić, mamy troszeczkę nową perspektywę na kierownicę. No i oczywiście jestem już w Polsce, więc odcinki teraz będą bardziej stabilne, widzimy się oczywiście we wtorki i w sobotę o 17. W ostatnim odcinku robiliśmy sobie tutaj misję, która odblokowała nam drzemiącego króla. Napisaliście mi o tym również wy, bo tego nie podłapałem. Mieliśmy robić w tym odcinku nadciąga zima, tutaj oczywiście są to duże rury, które mieliśmy sobie zabrać z tej pierwszej mapy na, znaczy z drugiej mapy na pierwszą. Natomiast my zabieramy się za drzemiącego króla, tutaj mamy do odblokowania Tatrę, więc no to będzie po prostu świetny pomysł. Wybieramy sobie do tej misji NK w wersji cywilnej, możemy się znowu tym dźwiękiem nacieszyć. No tu się chyba wszyscy zgodzimy, że jest to taki jeden z tych najprzyjemniejszych dźwięków silnika. Pewnie pamiętacie, NK towarzyszyło mi w pierwszym odcinku na tym kanale i potem jeszcze przez naprawdę wiele kolejnych odcinków. Była ona również przez długi czas jedyną maszyną, jaką tam posiadaliśmy w garażu, więc naprawdę mogła się sporo najeździć. No a potem wyparły ją po prostu maszyny, które miały duży zapas paliwa, bo NK jest cudowny, radzi sobie w błocie wyśmienicie, tak samo w terenie. Możemy spokojnie na tej maszynie polegać po prostu wszędzie, natomiast ma bardzo mały zbiornik. O, znowu lewitujące beczki? Znaczy w sumie to latające. Docieramy do misji, zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. Mamy tutaj do zdobycia Tatrę Force T815-7. Mamy również 5640 expa, możemy to sobie zaakceptować. Damy sobie oczywiście śledzenie, musimy zabrać dwa razy metalowe belki. A zobaczmy sobie, gdzie my to mamy. Zabieramy to z portu rzecznego. No to jest o tyle fajne, że akurat tutaj mamy sklep z przyczepami, więc możemy sobie to po prostu jakby zabrać razem. Nie grałem w tę grę gdzieś mniej więcej miesiąc, nawet ponad, więc naprawdę się mocno stęskniłem, dawno nie czułem takiej pasji. A musimy te belki przywieźć z powrotem tutaj, to jest naprawdę bardzo krótka misja, to mi się mega podoba. Wydaje mi się, że więc z tego odcinka będzie bardziej taki test tamtej Tatry niż po prostu zdobywanie, bo to będzie pewnie koło 5 minut. No przynajmniej zapowiada się to bardzo prosto, tutaj spokojnie przeskakujemy. Dziękuję oczywiście również bardzo naszym wspierającym, dzięki, że jesteście, bardzo mi w tym pomagacie, gdy były takie gorsze okresy, lepsze, gdy mnie nie było, bo miałem jakieś tam problemy, no to wy oczywiście cały czas byliście, więc bardzo wam dziękuję, że jesteście, bo to są naprawdę fajni, wytrwali wspierający, więc no bardzo mi miło. Jeżeli oczywiście chcecie dołączyć do tego grona, możecie zrobić to klikając ten przycisk, natomiast my tutaj mamy niewidzialną linę, bo no do czego jest ta wyciągarka podpięta, to nie mam pojęcia. A ciekawe co jak ją pociągniemy, okej. Zapniemy sobie jeszcze raz. Tak było zawsze? Wychodzi na to, że miesiąc bez tej gry to jest naprawdę ogrom czasu. A przypominam wam, że z tego co pamiętam chyba we wtorek wychodzi Roadcraft, z tego co pamiętam 20, więc spodziewajcie się nowego odcinka niedługo.
A chyba tym razem złapaliśmy znak. No powiem wam naprawdę bardzo ciekawie, musimy się przesiąść. Nie brakuje ciekawych błędów, na to nigdy nie można było narzekać. Mamy koło zapasowe, to jest spoko sprawa, bo tutaj bardzo często te koła po prostu cierpią. Aż się czuję troszeczkę dziwnie mówiąc znów tyle do mikrofonu, naprawdę dawno tego nie było. My oczywiście dopinamy, no to nie tutaj. Musimy sobie tutaj pojechać w prawo. Niedługo szykuję dla was coś specjalnego, więc bądźcie na bieżąco. Dla wspierających również od poniedziałku będą dostępne odcinki przedpremierowo. Dobra, możemy sobie poszukać naczepy na 5 ładunków, będzie idealna. Nie ma sensu brać niczego więcej, możemy więc spokojnie się pakować. Bierzemy sobie metalowe belki, proszę bardzo, raz, dwa. No i z tym powolutku nawracamy. Mamy fajną pogodę, słuchajcie, leje deszczyk, akurat adekwatnie do tego, co się dzieje w Polsce, bo jest aktualnie masakra. Jak pewnie większość z was wie, pracowałem teraz w Niemczech, wróciłem w środę do domu, więc powiem wam, że tam chodziłem sobie w koszulce, a tutaj nagle deszcze, trzeba chodzić, słuchajcie, w bluzie. Niesamowite, jak nasze kraje są blisko, a jednak, słuchajcie, ta pogoda jest całkowicie zróżnicowana. Dobra, tutaj musimy być delikatni i to nie do końca wyszło. Wybaczcie też, że no co jest? Przecież ja się ledwo toczę. Tutaj naprawdę ten przejazd jest taki porąbany, że to jest masakra. I tak cud, że jadąc w tę stronę nam się nic nie stało, tylko dopiero wyjeżdżając. Pojedziemy sobie w lewo, bo powiem wam, tędy jest niby szybciej, ale jest to taki przechył, że nie ma sensu ryzykować, po co się potem podnosić, nie ma sensu się bawić. W następnym tygodniu wyjątkowo zobaczycie 3 odcinki, to będzie też taka nagroda za tą delikatną przerwę, więc oczywiście we wtorek i w sobotę widzimy się normalnie w SnowRunnerze, a w środę albo w czwartek po wyjściu Roadcrafta po prostu zrobię wam z niego odcinek. Zobaczymy, jak tam to będzie wyglądało. Jest to na tyle podobna i ciekawa gra, że wydaje mi się, że nie będzie tam problemów i po prostu stanie się z tego normalna seria na kanale. No a mam dla was zaplanowanych kilka ciekawych rzeczy, więc bądźcie na bieżąco, bo na pewno będzie warto. Wybaczcie też, że czasami ruszam tą kamerą, ale jest ona w fazie testów. Nie, bo jest ona teraz na takim stojaku, więc testuję po prostu, jak to się będzie sprawdzać. No ale brakło czasu na to, żeby sobie coś tam uspawać, jakiś uchwyt, żeby po prostu to w miarę stabilnie stało, a chciałem, żeby zdążyć do was z odcinkiem, więc no trzeba było się śpieszyć. Dobra, tutaj powinniśmy wykręcić. Troszeczkę mały jest ten skręt, jakby on tutaj nie używał pełnego skrętu. Nie, jest pełny. Musiało gdzieś po prostu braknąć przyczepności, plus mamy bardzo mocno uszkodzone zawieszenie, więc to też na pewno wpływa na naszą jazdę. To jest najpewniej po prostu wina uszkodzonego zawieszenia. Widzimy, że jest ono w naprawdę opłakanym stanie, nie mamy tutaj części, więc no po prostu sobie nie pomożemy. Musimy czekać, aż dojedziemy z powrotem do garażu. No ale na to chyba też nie ma sensu, bo dosłownie do miejsca mamy tam minutę, więc po co się w ogóle naprawiać. Widzimy, że jakimś cudem uszkodziłem jeszcze zbiornik paliwa, więc jestem w naprawdę ogromnym szoku. Tym bardziej, że w sumie nawet nie wiem kiedy, bo po prostu sobie jechałem. No w sensie po asfalcie, prawda? Więc co tam się stało, to nie mam pojęcia. No ale dobra, do miejsca dojedziemy, tylko to nas interesuje. Skręt jest praktycznie, słuchajcie, znikomy. Taka krótka trasa, taka prosta misja, a my tutaj tak mocno to uszkadzamy. Coś tragicznego. Czasami to sam jestem w szoku, co ja tutaj robię, ale my, moi drodzy, docieramy, możemy to sobie spokojnie oddać. Mamy etap skończony.
Były potrzebne jedne belki, jestem gamoniem. No ale to, co będzie potrzebne teraz, to 840 części, 8 opon i 380 litrów, więc tym się musimy zająć. Zobaczmy w ogóle, gdzie my mamy tę Tatrę. Jest ona, słuchajcie, tutaj uwięziona, więc zabierzemy sobie do tego najprawdopodobniej coś wielkiego. Zobaczymy, co na stanie ma Tatarin. No a tutaj na pewno, słuchajcie, byłoby 150 części, 4 koła zapasowe i 120 litrów. Myślę, że jeżeli już użyliśmy NK, możemy sobie również tą maszyną tu dokończyć, żeby po prostu nie wychodzić z wprawy. Nie, możemy sobie tym razem wybrać opony błotne, one nam troszeczkę bardziej pomogą tam na dole w tym gorszym terenie. Do tego oczywiście dorzucamy sobie modyfikację. Musimy sobie tutaj zabrać serwis, to będzie 800 części, 6 opon zapasowych, kół zapasowych, więc to będzie prawie full. Zostanie nam potem tylko paliwo, więc ogarniemy to na raz. No powiem wam, że taki zestaw to naprawdę mocno pasuje, fajnie to wygląda, prezentuje się dobrze, wpasowywuje się również kolorystycznie. My oczywiście wyjeżdżamy w lewo, zaraz odbijamy w prawo, tę drogę doskonale znamy. Mam nadzieję, że ta ruszająca się kamera nie będzie was zbytnio denerwowała, bo widzę, że to się dzieje ciągle, więc no wymaga to zdecydowanie poprawki. No ale tak jak mówię, liczy się czas, bo trzeba zdążyć na sobotę na godzinkę 17. Wrzucamy sobie bieg wysoki, to na pewno pomoże. Mamy naprawdę wyśmienite opony, więc spokojnie wyciągniemy pod górkę. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało, czy będziemy musieli zbić bieg, czy damy sobie rady. Dajemy rady, to jest naprawdę szalone. 12% skos tam pokazywało, więc no jestem pod wrażeniem. Dlatego ta maszyna na początku po prostu rządzi. Zobaczmy sobie, gdzie my to w ogóle mamy. Jest ona chyba jakby za taką skałą, więc pojedziemy sobie chyba z lewej strony. A, tylko czy my tą lewą stroną tam wjedziemy, to nie jestem pewny. Od prawej strony na pewno, więc pojedziemy sobie chyba jednak prawą. Albo tam jest chyba jakaś taka ścieżka przy skale. Dobra, wiecie co? Możemy sobie spróbować pojechać w lewo, co nam tak naprawdę szkodzi. Dobra, tutaj na tych górkach na spokojnie, żebyśmy się tylko nie wywrócili i na szczęście do tego nie doszło. A tutaj zeskoczymy. Wygląda na to, że tak, nie powinno się nic stać. Dobra, mamy to. No i tutaj sobie spokojnie poradzimy. Mimo że Tatarin ma najlepsze opony w grze, to naprawdę NK w błocie to jest coś niesamowitego, ale jest on bardzo lekki, prawda? No na pewno nie z tym dodatkiem, bo tutaj mamy sporo obciążenia, ale na ogół to jest naprawdę bardzo lekka maszyna. Przedzieramy się na drugą stronę, docieramy do skał. Nie, ona spokojnie wyjedzie. Myślałem, że jest taka cała osłonięta skałami i będziemy ją wyciągali jakimś dźwigiem. Ale okazuje się, że od jednej strony mamy spokojnie dojazd. No wygląda spoko, pytanko tylko jak się sprawdza. Opinie były naprawdę różne, niektórzy pisali młynek jedź to odblokuj, to naprawdę spoko maszyna, inni pisali młynek to bez sensu, ta maszyna po prostu nic nie potrafi. No my to sobie oczywiście sprawdzimy sami, dajemy sobie paliwo tak naprawdę całe, bo my go nie potrzebujemy. Wyciek paliwa, to jednak mamy mały problem. Możemy też go sobie naprawić i od tego oczywiście powinniśmy zacząć, to dlatego mamy tutaj wyciek paliwa, więc dajemy sobie Tatrę.
Wyciek w tym momencie został zakończony. Brakuje nam również dwóch kół, tego już nie załatamy. Mamy jeszcze jedno, możemy dać. No a resztę przywieziemy sobie Tatarinem. Brakuje nam dokładnie 200 litrów, lekko ponad, więc spokojnie to w Tatarinie zmieścimy. No i lecimy sobie teraz Tatarinem, wrzucimy sobie znowu bieg wysoki. Zobaczymy, czy również tutaj podjedziemy bez problemu, czy jednak jakieś problemy się pojawią. Pamiętam, że Azowami tutaj problemy były. Ten bieg wysoki faktycznie nie dawał sobie rady, trzeba było go po prostu zbijać. No ale przy takiej maszynie myślę, że spokojnie wyskoczymy, nawet nie poczujemy tego terenu. No więc gaz do dechy i chwila prawdy, 12% nas również nie pokona. Trasę doskonale znamy, więc lecimy tutaj w lewo, widzimy się na dole. No i w tym błocie zobaczmy opony Tatarina, również radzą sobie fenomenalnie. Tutaj jestem ciekaw wagi tych dwóch pojazdów, natomiast to nie jest takie łatwe do znalezienia. No oczywiście są maszyny, na których oni się wzorują, więc moglibyśmy jakoś tam znaleźć po prostu ich wagi, natomiast tak normalnie chyba nie idzie znaleźć wagi samych maszyn. Chyba że się mylę, to możecie dać znać, natomiast na MudRunnerze z tego co wiem wagi maszyn nie ma, bo tego szukałem i nie udało mi się znaleźć. No i dobra, mamy niebezpieczny poziom wody, ale nie powinniśmy tutaj zatonąć, jest tutaj bardzo płytko, więc problemów nie ma. Docieramy z powrotem do Tatry, zobaczymy, co ona potrafi. Nie mogę się, słuchajcie, doczekać, możemy w końcu sobie do niej wsiąść. Nie musimy jej chyba odholować, chociaż nie jestem tego pewny, to się zaraz okaże. To by było całkiem ciekawe, gdybyśmy musieli jeszcze odholować. My sobie oczywiście wchodzimy w napraw, wybieramy sobie tutaj, moi drodzy, Tatrę i potrzebujemy dać jej koła. Dobra, mamy to z głowy, musimy jeszcze zatankować. No i tutaj chyba powinno nam styknąć paliwa bez problemu, dokładnie. Nie powiem, że tak, słuchajcie, bez problemu, bo wiele nam nie zostało, natomiast mamy &5640 expo, oczywiście wszystko zgodnie z planem. Mam nadzieję, że uda Ci się tchnąć trochę życia w tę Ukrainę, podobnie jak uda Ci się znaleźć nowe zastosowanie dla tej ciężarówki. Oto Twoja nagroda, oby Ci dobrze służyła. No dla ciężarówki zastosowanko na pewno będzie, możemy się tam, słuchajcie, pierwszy raz przesiąść. No więc, moi drodzy, zobaczmy razem pierwszy raz do środka, zobaczmy, jak to się prezentuje i Tatra wygląda... Powiedziałbym tak starodawnie, klasycznie. No nie mamy tutaj nic takiego, powiedziałbym, szczególnego, nic takiego super pięknego. Możemy spokojnie zabrać ją do garażu, możemy sobie albo pojechać, albo oczywiście ją sobie scholować. No tutaj wybór jest dowolny, ja najprawdopodobniej sobie tę maszynę scholuję, bo będziemy mogli oczywiście wtedy wytestować jej wszelkie możliwości. Natomiast ten moment, gdy ona jest taka uszkodzona, to jest takie największe piękno, bo możemy zobaczyć ją w takim niecodziennym wydaniu. Widzimy, że jest naprawdę bardzo długi, więc pewnie tutaj będzie albo jakaś długa rama, albo ewentualnie HDS plus sama rama i do tego jeszcze jakieś dopięcie naczepy. Ewentualnie on będzie chyba woził kłody plus przyczepę. On jest chyba na tyle długi, że wejdą średnie i jeszcze do tego przyczepa z kolejnymi średnimi. No ale to się zaraz okaże, my go sobie oczywiście holujemy, zobaczmy sobie tę Tatrę w pełnej okazałości. Wygląda tak troszeczkę biednie, zaraz tego zrobimy oczywiście potwora. Zaczynamy więc od silnika, tutaj brakuje nam najmocniejszego, chociaż wiele by się nie zmieniło, tylko doszłaby nam po prostu większa trwałość, bo byłoby to S. Natomiast zwiększyłoby się również troszeczkę bardziej zużycie, więc wybierzemy sobie ten za 20 koła.
Do tego oczywiście lecimy do skrzyni, bierzemy sobie skrzynię tuningową albo specjalistyczną, chyba tą. Zawieszonką mamy tylko fabrykę. Następne będą opony. Widzimy, że tutaj mamy opony błotne, to naprawdę spoko, bo jestem ich największym fanem. Po prostu są one wszędzie przydatne. Wolę czasami się troszeczkę bardziej pomęczyć w terenie, a po prostu być spokojnym w błocie. Mamy tutaj jedne, które oczywiście przeważają, są to opony, które mamy na samym początku, czyli to są opony T. Mamy tutaj, moi drodzy, 3.0 w błocie, więc jest to ogromna przewaga nad tymi, które mają po 2.0. Cierpi na tym delikatnie teren, bo mamy 1,7 zamiast 2.0, ale no to nie jest taki problem. Wyciągarka tutaj oczywiście wybieramy to, co jest najlepsze. Mamy blokadę, natomiast jest ona oczywiście zablokowana, w sensie jest szansa odblokować, ale po prostu musimy to najpierw znaleźć tą modyfikację. Myślę, że zrobimy to sobie w kolejnym odcinku i zajmiemy się tymi rurami. Byłoby to spoko, więc brzmi to na naprawdę fajny temat odcinka. Do tego, moi drodzy, snorkel, a tutaj zobaczmy, co my mamy ciekawego. Są to dwa naprawdę spoko snorkle, ten wyżej oczywiście wydaje się być lepszy, wygląda on ładnie, więc tego sobie wybieramy. No i to, co, moi drodzy, ciekawi najbardziej, czyli oczywiście sama rama dodatki. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy moduł, który raczej nie będzie zbytnio używany. Mamy siodło wysokie, tego się spodziewałem. Mamy żurawia, który jest naprawdę, słuchajcie, ogromny. Musimy to sobie wytestować. No powiem wam, wygląda, jakby podnosił naprawdę bardzo duże rzeczy. Musimy sobie oczywiście uruchomić silnik, możemy go sobie również rozłożyć. Zobaczymy, jak on, słuchajcie, się prezentuje. No jest to po prostu tytan. Jeżeli wiecie, no to możecie w komentarzu napisać, ile on podniesie. Natomiast wygląda on naprawdę bardzo mocno w porównaniu do tamtych. Jest on ewidentnie po prostu dużo większy. Zobaczymy na jego wyciąg. Nie mamy jak tego porównać. Natomiast wyciąg jest podobny, no ale wygląda po prostu na mocniejszy, wygląda na solidniejszy, więc stawiam, że te siłowniki również są nieco mocniejsze. Widzimy, że te łapy też są solidniejsze. No albo ja tak dawno nie grałem w tę grę, że wydaje mi się to po prostu takie wielkie. Możemy sobie spokojnie wrócić do wyboru, to sobie oczywiście sprzedajemy. Mamy również materiały na dach i to jest naprawdę super sprawa, oczywiście kupujemy. Mamy, moi drodzy, paliwo, 2000 paliwa w zbiorniku, naprawdę spoko, do tego wygląda to po prostu pięknie, jest to dodatek pewnie tylko do niego. No w sumie samo za siebie mówi transport paliwa Tatra. Do tego platforma załadunkowa z rampą, to też brzmi naprawdę bardzo ciekawie, musimy to sobie zobaczyć. Dobra, mamy takową rampę, natomiast co my tu możemy załadować? Mamy kotwice, które nas delikatnie unoszą, plus kontrolę holownika. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy naszą rampę, reguluj rampę AD. Do tego niżej, wyżej sobie to rozkładamy. Dobra, co my możemy, moi drodzy, tym podnosić? Nie mam pojęcia, do czego to kompletnie służy. Nie wiem, jedyne co mi przypomina to to, że podjeżdża się pod jakąś maszynę, blokuje się jej przednie koła i to jest chyba do tego. I po prostu możemy ją sobie troszeczkę ulżyć, w sensie przód i po prostu ciągnąć go za sobą. To jest chyba taki holownik po prostu, który może wywozić inne maszyny. Wiecie co, gdybym tego nie sprawdził, to nie byłbym sobą. Wydaje mi się, że musimy w to wjechać sami, chociaż możemy spróbować po prostu nim cofnąć, ale to się raczej nie uda. No ale dobra, dajmy mu szansę, zobaczymy, czy to zadziała. Cofamy.
Nie, to nie ma szans. Dobra, próbujemy tutaj wjechać. Na pewno nie dobrałem tutaj dobrych opon, bo powiem wam, że chyba mam te najszersze, jakie są w grze, więc to na pewno nie pomaga. Czy my tutaj wskoczymy? Dobra, poczekajcie sekundę. No i teraz powinniśmy się tutaj zmieścić. Moi drodzy, wskoczyliśmy. Na razie to wygląda spoko. Widzimy, że obydwa koła faktycznie wskoczyły, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wiemy, że koła w tej grze potrafią naprawdę mocno się bugować. Nie, czasami wskakują one w mosty i tak dalej, więc to może być ciekawe. Mamy zapalony silnik, więc wchodzimy sobie w kontrolę holownika. Teraz możemy go sobie, moi drodzy, podnieść do góry. No i zobaczymy, czy będzie on za nami jeździł. Wydaje mi się, że tak. To się zaraz okaże. Dokładnie, moi drodzy, mamy to. Więc tak ta maszyna oczywiście funkcjonuje. Całkiem spoko sprawa. Myślę, że dojechanie daleko nie będzie takie proste. Zapomniałem w ogóle o kotwicach. Fajnie by to pewnie było sobie po prostu schować, prawda? Pewnie dlatego nam się ciężko jechało, ale tak czy siak on po prostu spadł, więc średnio to wyszło. Możecie dać znać, co wy myślicie o tym dodatku. Jest naprawdę ciekawe, tym bardziej, że jeszcze mamy tutaj dodatkowe części naprawcze i koła zapasowe, więc całkiem spoko sprawa. Natomiast moim zdaniem nie ma sensu przez te zbugowane koła, bo to jest normalka w tej gierce. Natomiast wy tym pewnie jeździliście sporo, więc możecie się wypowiedzieć, a my lecimy dalej. No i daleko tak naprawdę nie polecimy, bo jedyne co tutaj mamy to, uwaga, burty Tatra. Tutaj będą na 100% dwa ładunki. Zwiększa nam się oczywiście moc do masy, więc tutaj wiele się nie zmienia. Możemy sobie dorzucić HDS-a tego ogromnego, dlatego też pewnie jest taka szeroka. Natomiast z tego co widzę, są to oczywiście normalne dwa ładunki. Do tego możemy sobie oczywiście dopiąć również przyczepę, tylko sobie wytestujemy, czy mam rację. Są to, moi drodzy, dokładnie są to dwa ładunki, więc troszeczkę mało. Natomiast ten żuraw naprawdę mega mnie ciekawi. No wydaje mi się, że tutaj możemy naprawdę sporo załadować. Ten HDS ma naprawdę dużą, dużą potęgę, tak mi się wydaje. Lecimy do modyfikacji, wybieramy sobie zasłonkę, wybierzemy chyba tą drugą. Następny będzie dach, a tutaj mamy szansę zamontowania bardzo ciekawej ramy. Wygląda ona spoko, więc skorzystamy. Mamy zderzak przedni, zobaczymy, co my tutaj znajdziemy ciekawego i one są takie średnie. Najbardziej chyba pasuje mi, w sumie to chyba nic. No ten w sumie też nie jest taki zbyt szałowy. Wiecie co, wybierzemy sobie chyba ten. No tutaj oczywiście każdemu się podoba co innego. Możemy sobie dać klaksony, ich oczywiście nie widać, więc dlaczego by nie? Do tego wydech mamy do boku. Wygląda to spoko, wygląda to prestiżowo, będzie pewnie fajnie biło tym czarnym dymem do boku, więc musimy z tego skorzystać. Do tego obręczy mamy tylko jedne, lecimy sobie do koloru, zobaczymy, czy mamy coś tutaj z DLC, niestety nie. Możemy pomalować oczywiście sami, ale wiecie, jak to się skończy, więc nie ma sensu się popisywać. Możecie swoimi kolorkami popisywać Na naszym Discordzie, link macie oczywiście w opisie, a my wybieramy sobie tutaj coś takiego stworzonego przez grę. Może będzie to w sumie ten niebieski, no albo bardziej taki wojskowy, to chyba wygląda lepiej. Zostawimy sobie ten, to naprawdę spoko wygląda. No i na koniec wnętrze, tutaj nie ma sensu się zagłębiać, bo to doskonale znamy, czyli same elementy wiszące, jakieś firanki, ozdoby, czy też po prostu naklejki. Akurat te na szybę lubię, ale poza tym tak średnio, te w środku na masce i tak dalej. No i w taki sposób sobie dzisiejszy odcinek kończymy. Widzimy się oczywiście w kolejnym już we wtorek o 17, więc dzięki, że byliście. Wracamy z odcinkami, więc mam nadzieję, że czekaliście. No a teraz do zobaczenia, trzymajcie się, siemanko.